Kontrole graniczne Szwecji i Danii, ogromna presja na kanclerz Merkel, polityków niemieckich, żeby zamknąć granice Niemiec. To jest skutek kryzysu migracyjnego w Europie. Moim Państwa gościem jest profesor Piotr Wawrzyk z Instytutu Europeistyki Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry.
Panie profesorze, czy strefa Schengen jeszcze istnieje?
Istnieje i myślę, że będzie istniała nadal, nie zostanie zlikwidowana, aczkolwiek mogą się pojawiać kolejne kontrole na kolejnych granicach.
Ale te kontrole oznaczają, że w takim kształcie, jak znamy, strefa Schengen istnieje, czy jednak to powoduje skutki?
Na pewno kontrole są, na pewno kontrole będą przywracane na kolejnych granicach w ramach strefy Schengen, ale też kiedy zmniejszy się presja ze strony imigrantów, kiedy już nie będzie ich tylu chętnych, aby dostać się do Europy, te kontrole będą powoli znoszone i będziemy wracali do tego, co było jeszcze pół roku temu.
No właśnie Donald Tusk twierdzi, że Unii zostało 2 miesiące maksymalnie na likwidację tych problemów. Czy zdąży?
Musi zdążyć. Te 2 miesiące wynikają z tego, że wtedy już na tyle się polepszą warunki na Morzu Śródziemnym, że ruszy kolejna duża fala imigrantów i jeżeli wtedy nie będzie odpowiednich instrumentów, aby ich powstrzymać, to niewątpliwie będziemy musieli się liczyć z tym, że na wszystkich praktycznie granicach w ramach strefy Schengen zostaną przywrócone kontrole. Czyli inaczej mówiąc, ona będzie istniała teoretycznie strefa Schengen, ale faktycznie nie będzie funkcjonowała.
Czy ugnie się kanclerz Merkel przed politykami z koalicji, z własnej partii, żeby zamknąć dla migrantów Niemcy?
To jest bardzo, bardzo trudna decyzja, dlatego że do tej pory, do dziś można powiedzieć, bardzo twardo broni tego otwartego stanowiska Niemiec wobec imigrantów. Gdyby teraz zmieniła zdanie, to z jednej strony niewątpliwie poszłaby zgodnie z życzeniem opinii publicznej i swoich kolegów partyjnych, ale z drugiej strony musiałaby się przyznać do największego bodaj błędu w całej swojej karierze politycznej, a to dla polityka wcale nie jest takie łatwe.
Jakie konsekwencje ewentualne czekają Unię, jeżeli jednak czarny scenariusz się urzeczywistni? Bo mówią, że same Niemcy na samym transporcie 3 miliardy, a ile to w skali Unii? Dziesiątki miliardów, setki?
W tej chwili trudno oszacować, jakie będą koszty przywrócenia kontroli granicznych, ale na pewno będą szły w miliardy euro i to w różnej perspektywie czasowej trzeba to liczyć, dlatego że nie wiemy, ile może trwać takie przywrócenie kontroli granicznych i jaki będzie tego czasookres. To tak jak powiedziałem, będzie zależało od tego, kiedy zmniejszy się ta presja migracyjna na granicę zewnętrzną. Podstawą jest uszczelnienie granicy zewnętrznej, niedopuszczenie, aby na wiosnę wraz z poprawą warunków atmosferycznych na Morzu Śródziemnym ruszyła kolejna fala imigrantów i dostała się do Europy. Jeżeli się dostaną, to będzie to oznaczało faktyczny koniec strefy Schengen, aczkolwiek teoretycznie ona będzie funkcjonowała.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę. A ja tylko dodam, że moim Państwa gościem był profesor Piotr Wawrzyk z Instytutu Europeistyki Uniwersytetu Warszawskiego.
Dziękuję.